W zasadzie to nie wiem, jak zacząć w ogóle ten film, bo zostaliście po prostu, jakby wam to powiedzieć, fani Konfederacji, zostaliście, już pokazuję, żeby nie mówić oczywiście,
Poziom tych ludzi, ich aspiracji, ich horyzontów. Nie zgadzamy się z tym. Dlatego trzeba głosować na Konfederację. A państwo to na pewno zagłosujecie. Jak w tym deszczu wytrwaliście, to wszystko wytrwacie.
wyrąbali was zwyczajnie, wyrąbali was zwyczajnie. Miało być to wszystko, co Konfederacja głosiła, to się miało odbywać na zasadzie wywracania tego stoliczka, że my tutaj przyjdziemy, porządek zaprowadzimy, nie będziemy wchodzili w żadne układy polityczne. Potem się niestety okazało, że troszkę to inaczej wygląda. Korwiny i tam inne osobniki z tej Konfederacji zaczęły zarzucać Konfederacji, że to są zdrajcy Polski jednak, że oni nie do końca działają na rzecz interesu Polski. No to już wiemy oczywiście, że zarówno Zajączkowska, jak i Mentzen, wspierający się nawzajem w tej nie tylko kampanii prezydenckiej, ale tej kampanii w Parlamencie Europejskim, bo oni tam wiele chcą zrobić, ale nie chcą wyjść z Unii Europejskiej, licząc na to, że ta ich działalność rzekomo przekona Parlament Europejski, czy te elity, które tam karty rozdają, że to wszystko, co oni tam będą robili, że to w ostateczności odwróci tę tragiczną sytuację Polski i przywróci jakiś porządek w ogóle w Europie, co się nie stanie zupełnie. Nie ma takiej możliwości. Nie będzie, drodzy Państwo, sytuacji takiej, żebyśmy w Unii Europejskiej będąc mogli liczyć na to, że Polska z tej ścierki europejskiej, którą jest teraz obecnie, stanie się mocarstwem, ale oni to wszystko robią. Przede wszystkim mydlą oczy. To jest mydlenie oczu, takie zasłanianie tego krajobrazu, który ty, Polaku, mógłbyś zobaczyć. Więc ostatecznie mamy teraz sytuację taką, że konfederaci przysiadają się do stoliczka, chcą do tego stoliczka się dosiąść i to jest tylko kwestia czasu, że słowa Korwina i także ja już to mówiłem wielokrotnie, że Konfederacja to jest partia populistyczna, ale że Konfederacja do tego stoliczka się przysiądzie i to powiedział nawet ostatnio Wipler. I to są, muszę powiedzieć, bardzo ciekawe słowa Wiplera, żeby rozbić obecną koalicję 13 grudnia.
I wraz z PSL-em oczywiście, który jest tutaj mianowany na tą partię wiodącą, bo musi być mianowany na partię wiodącą i żeby PiS z Konfederacją stworzył nowy rząd.
Rząd bez Donalda Tuska i bez profesora Bodnara, bez tych wszystkich szalonych lewaczek, które chcą deprawować nasze dzieci i rozwalać system edukacyjny, wprowadzać wariactwa w pomocy społecznej, to taki rząd jest w stanie, czy przy konstruktywnym wotum nieufności, uzyskać nasze wsparcie właściwie bez jakichkolwiek warunków wstępnych. Chodzi tylko o to, żeby przeprowadzić konstruktywne wotum nieufności, czyli jednego kandydata obecnego premiera zastąpić nowym premierem. I to jest zmiana rządu. Tak działa konstytucja. Zarówno my, jak i politycy Prawa i Sprawiedliwości wolelibyśmy mniejszościowy rząd kierowany przez Polskie Stronnictwo Ludowe.
Konfederacja kiedyś bardzo się od PiSu odżegnywała, ale jednak wpływy Wiplera, który, jak to kiedyś było mówione jeszcze w zeszłym roku, jest agentem pisowskim w Konfederacji, wpływy Wiplera okazały się bardzo silne i zarówno Mentzen, który ma być przyszłym prezydentem, i zarówno ta szczekaczka, prawda, Zajączkowska, oni z Bosakiem oczywiście także, oni wszyscy mają już piastować za niedługo stanowiska w nowym systemie partyjnym w Polsce. Mimo wszystko, że była to partia antysystemowa, bo to jest najważniejsze, że to była partia antysystemowa, więc sprawdziły się słowa Korwina, którego ja nie uważam za mentora w ogóle żadnego, bo nie jest mi do niczego potrzebny żaden mentor. Ja już Państwu mówiłem, że Konfederacja to jest partia stracona, ale oni w ten układ wejdą prędzej czy później, bo stołki, apanarze, władza, chęć, pragnienie posiadania tej władzy nad elektoratem okażą się silniejsze od prawdy, bo wytwarzanie prawdy jest niewygodne. No ale jest tutaj, drodzy Państwo, jeszcze jedna perełka w tym filmie się pojawi. Ta perełka dotyczy oczywiście autyzmu Mentzena. Pojawiło się takie nagranie też w sieci, w którym to Mentzen mówi, że nie wie, jakim jest człowiekiem Tusk. On nie ma zielonego pojęcia w ogóle, jakim jest człowiekiem Tusk.
Pan podziwia w Donaldzie Tusku?
To, w jaki sposób jest w stanie ukryć przed wyborcami to, jakim jest człowiekiem.
A skąd pan wie, jakim człowiekiem jest Donald Tusk? Mieliście okazję się poznać?
Od ludzi, którym w swoim życiu może dwa zdania wymieniłem z Donaldem Tuskiem kiedyś na korytarzu w Sejmie, natomiast znam wiele relacji od jego współpracowników, w jaki sposób się zachowuje na co dzień.
Bliżej? No właśnie.
Zresztą nie trzeba znać go osobiście, żeby wiedzieć, jak prowadzi politykę już od dobrych paru dekad i trzeba przyznać, że jest niezwykle sprawnym i skutecznym politykiem.
Czyli tego mu pan trochę zazdrości.
Tak,
Ale jednocześnie, drodzy Państwo, Mentzen chwali się publicznie, że cierpi, rzekomo jest to jakaś choroba, tak niektórzy twierdzą, na spektrum autyzmu i on nie wie, jakim człowiekiem jest Tusk. Otóż spektrum autyzmu to jest taka przypadłość, że rozpoznaje zło. Nie wiem, czy Państwo wiecie, dlatego że ludzie ze spektrum autyzmu rodzą prawdę. Oni mają, w zasadzie są sfiksowani na podłożu rodzenia prawdy. Tak działa spektrum autyzmu po prostu. Dla nich prawda jest najważniejsza. Dlatego bardzo często mówią o rzeczach niewygodnych, które zauważają, które obserwują w przestrzeni naszych społecznych doświadczeń. Tak się zachowują, to są bardzo niewygodni ludzie. O tym na kanale mówiłem w jednym z ostatnich filmów, który Państwu tutaj u góry podlinkuję. To są bardzo niewygodni ludzie. W zasadzie dla nich najważniejsza jest tylko prawda. A takie spektrum autyzmu mogliście zaobserwować na przykład w filmie, który zapewne Państwo znacie, Most nad Sundem, bo ta główna bohaterka w tym filmie cierpiała właśnie na taką dolegliwość. No była przykra oczywiście, bo w wielu przypadkach mówiła o rzeczach niewygodnych, także dla ludzi, z którymi była bardzo blisko związana. I dzisiaj taki Mentzen, który chce uchodzić za człowieka moralnego, w istocie, który twierdzi, że nie wie, jakim człowiekiem jest Tusk, prawda, wchodzi w relacje już teraz przez Wiplera. Wcześniej oczywiście z tymi partiami nie chcieli mieć nic wspólnego. Była jeszcze taka opcja, że wychodzimy z Unii Europejskiej, bo to jest podstawa dla wolności Polski. Dzisiaj już tego nie ma. Konfederacja przysiada się do stoliczka, prawda, tutaj, żeby sobie kariery zrobić, ułożyć swoje życie, życie swoich rodzin i tak dalej, apanarze i tego typu rzeczy. To było wszystko mydlenie ludziom oczu, że oni cokolwiek zrobią, a tutaj jeszcze pojawia się Mentzen, który twierdzi, że nie wie, jakim człowiekiem jest Tusk. Jak można nie wiedzieć, jakim człowiekiem jest Tusk? Powiedzcie mi. Bo ludzie ze spektrum autyzmu rozpoznają zło błyskawicznie. Oni się urodzili w zasadzie po to, żeby rodzić prawdę. Więc wszystko, co prawdy nie rodzi, natychmiastowo, gdy spotykają się z ludźmi z takim wysokim spektrum autyzmu, to wszystko w tym spektrum autyzmu prowadzi do tego, że ludzie, którzy cierpią na taką dolegliwość, chociaż jest to przypadłość fantastyczna, rozpoznają zło po prostu z kilometra. I teraz Mentzen, który się przyznaje, że cierpi na spektrum autyzmu, prawda, On mówi, że nie wie, jakim człowiekiem jest Tusk. Tusk nie jest człowiekiem. Mentzen, ty jesteś tylko cwaniakiem. Zwykłym cwaniakiem, naprawdę, i to cwaniakiem, który ma popleczników równie, powiedziałbym, zdeprawowanych i zdemoralizowanych jak ty. Tusk nie jest człowiekiem. To, co on zrobił, to, co pokazał, co potrafi zrobić z Polską na przestrzeni tych ostatnich już miesięcy, bo gdybyśmy chcieli sięgnąć dalej jeszcze, <laughs> nie wiem, 8 lat przed PiS-em, o tych latach już niewielu ludzi pamięta, a gdyby ta historia została wyciągnięta, to Tusk powinien zostać postawiony przed sądem. To jest niszczyciel Polski. To jest człowiek, który za cokolwiek się zabierze na terenie Polski, czego mu dzisiaj nawet nie wytykają kabarety, bo się boją oczywiście Tuska, ale za co ten człowiek się nie zabierze, to to zniszczy. Ale dla Mentzena oczywiście w tej sytuacji ważniejsza jest kariera, więc Mentzen, wiedziony już oczywiście populizmem, nie wypowie się w ramach protokołu tam 1%, 2%, 3%, żeby sobie nie zaszkodzić, bo mogłoby się okazać, że za chwilę, gdyby Mentzen powiedział coś niedobrego, niewygodnego o Tusku, to by się okazało, że poparcie dla Konfederacji spadnie, a im zależy tylko na tym, żeby poparcie rosło i za chwilę zobaczycie, że Konfederacja to będzie taki nowy Kukiz. To będzie taki Kukiz, prawda, który tu przysiada się do stolika, który tutaj ładnie nam zagospodaruje tą przestrzeń tego mydlenia oczu, nawijania makaronu na uszy, wlewania miodku, że oni coś zrobią, tak jak ta bryłka, prawda. Nikt nie mówi o wyjściu z Unii Europejskiej, bo to jest niepotrzebne, bo to jest niewygodne. Wyrzucamy Grześka Strażaka, wyrzucamy Korwina, bo to są ludzie jeszcze ze starego systemu myślenia, prawda? No tak to jest. I teraz nawet w tej sytuacji Tusk uchodzi za człowieka, który jest nierozpoznany. Jego barbarzyństwo, jego złodziejstwo, jego cwaniactwo, jego kłamstwo polityczne, o którym bardzo często mówi dzisiaj także Sośnierz, którego należy w Konfederacji cenić bardzo wysoko, bo to jest człowiek, który jednak jasno i wyraźnie stawia te sprawy na piedestale. To są złodzieje, to są bandyci, a oni, konfederaci, dzisiaj do tego stoliczka się przysiądą. I wy, stojący za Zajączkowską, która popiera Mentzena, za Wiplerem, który jest blisko związany z Mentzenem i tak dalej, jesteście w układzie popierania tego wszystkiego, co dla Polski będzie perspektywą żadną. Żadną, bo oni się dosiądą, oni wyciągną z systemu to, co się da, ale w układzie oczywiście cały czas będą. I jeśli to, co powiedział Wipler oczywiście teraz, Że wraz z PSL-em, wyobraźcie sobie te śmieci z tego PSL-u, Sawicki, Kosiniak-Kamysz, po prostu na to już się patrzeć nie da w ogóle, nie można na to patrzeć, ale teraz Konfederacja z pisowcami, z którymi walczyli, ale jak się pozbyli oczywiście ludzi niewygodnych, to teraz wejdą w ten układzik, prawda, będą sobie gniazdka tam już na stanowiskach ministerialnych tutaj obsadzać, bo to będzie obsadzenie tego wszystkiego, co dzisiaj obsadziła koalicja 13 grudnia. To jest rząd przygłupów kompletnych, ale na to miejsce będą kolejni cwaniacy. Na pewno mądrzejsi, ja nie twierdzę, że to już dno będzie totalne, absolutnie nie. Nie mam takiego zamiaru, tylko chcę Państwu wskazać oczywiście to miejsce, w którym zostaliście oszukani. To miała być partia antysystemowa, a staje się partią systemową i za 5, 10, 15 lat będziemy mieli może kolejną partię, która tam będzie chciała w ten układ wejść, a nasze problemy nie zostaną rozwiązane, bo jeśli żadna z tych partii nie głosi, prawda, oddzielenia się od Unii Europejskiej, nie robi tego nawet Mentzen, który jest podobno ekonomistą. Jeśli jakiś ekonomista twierdzi, że jakikolwiek układ, kooperacja z Unią Europejską w obecnym stanie rzeczy jest to układ korzystny dla Polski, to trzeba mu pokazać, żeby się w głowę puknął, ale jeśli oni tego nie głoszą, jeśli nie głoszą jednocześnie, że zostanie w naszym kraju usunięta, jeśli chodzi o wpływy oczywiście, diaspora amerykańska i diaspora banderowska, to jakich wy zmian oczekujecie? Jakich zmian oczekujecie? Nagle teraz Konfederacja, która ma być partią antysystemową, która wchodzi w układ zarówno z tymi antypolskimi partiami, z Unią Europejską, bo tam też mają swoich przedstawicieli, i jednocześnie nie stara się w żaden sposób usunąć Hanuki z Sejmu, czyli tej diaspory Chabad Lubawicz, prawda, która wspiera i wymusza na tych antypolskich politykach wspieranie Ukraińców. Jak wy myślicie, co ma się w tym kraju zmienić? Nic się nie zmieni. To będzie tylko wspieranie, czyste, populistyczne wspieranie tego systemu, w którym żyjemy. Oprócz tego, że tam się pojawi ktoś dzisiaj taki jak Kukiz na przykład, bo Kukiz też oczywiście mówi, kiedyś też wywracał stolik jak Konfederacja, ale Kukiz też przychodzi dzisiaj oczywiście i tam narzeka, jak to no Polskę walczy. No tyle wywalczył dla Polski, że ostatecznie ma świetną posadę.
Ale świetną posadę to my opłacamy. I będziemy płacić teraz na Zajączkowską w Parlamencie Europejskim, która przez 5 lat będzie mówiła to samo, bo tam nie ma nic do powiedzenia, bo brakuje ludzi silnych, mężnych w Polsce, prawda? Będziemy płacić na tą swołocz, prawda, z Konfederacji teraz, na Bosaka, na jego żonę, no wybitna polityczka naprawdę i Polka wielka. Tak, tak, będziemy na Mentzena, wielkiego polityka, cwaniaka, płacić ze spektrum autyzmu. Będziemy płacić w dalszym ciągu na Ukraińców i za chwilę Ukraińcy zaleją Polskę, będziemy płacić na migrantów, a oni będą cały czas mówili, że oni coś robią. A ja myślę o stworzeniu nowego państwa polskiego. I co państwo na to? Nowe państwo polskie z nową konstytucją, z apolitycznym rządem. Ale ten film znajdzie się na ekranach końcowych. To byłoby najlepsze rozwiązanie. A póki co jest cała masa cwaniaków, którzy tutaj władzy pragną i oczywiście oszukują tych wyborców, bo poparcie dla Konfederacji jest wyjątkowo silne, muszę powiedzieć, a dla tej cwaniaczki, szczekaczki Zajączkowskiej to już naprawdę przechodzi wyobrażenie. No bo to kobieta, no to wiadomo, że tam kobietom się władzę oddaje jakby z urzędu. Ale mamy w tej chwili cwaniactwo naprawdę najwyższej kategorii. Konfederacja staje się partią w pełni populistyczną. Wszyscy, którzyście Konfederacji wierzyli, to już Państwu mówię, zostaliście oszukani. Kłaniam się nisko i pozdrawiam Państwa bardzo serdecznie.